Przyszliśmy na tę konferencję jako Stowarzyszenie Twoja Sprawa, żeby dać informację rodzicom i nauczycielom, że nie jesteśmy bezradni wobec wszechogarniającej naszą przestrzeń publiczną seksualizacji, chamstwa, buty. Od 2008 roku istniejemy i przez ten czas ponad 40 naszych akcji zakończyło się realnym sukcesem. Będę się dziś dzielił z tym z obecnymi na konferencji, że naprawdę nie jest to walka z wiatrakami, że jeżeli tylko znajdzie się wola, znajdzie się i sposób, cytując osła ze Shreka. Jest z całą pewnością tak, że razem możemy więcej, czyli że jeżeli zechcemy wejść na stronę twojasprawa.org.pl, zalogować się, zabonować ten newsletter i inwestując raptem 3 minuty naszego czasu, włączyć się w jedną czy drugą naszą akcję, to możemy zmieniać świat na lepsze. Przez te lata naprawdę udało się bardzo dużo. Znaczy myślę, że pokrzyżowaliśmy milionowe często interesy różnym koncernom, które bogaciły się w sposób nieuczciwy, bez poszanowania delikatności, godności człowieka, czy też bez poszanowania prawa istniejącego w Polsce. Więc coś, co kiedyś wydawało się niemożliwe, no jak z tym walczyć? Dziś dzięki temu, że inwestujemy rzeczywiście sporo czasu w przygotowanie dobrych wniosków prawnych, wymyślanie dobrej strategii medialnej, budowanie koalicji różnych struktur, także państwowych, takich jak Rzecznik Praw Obywatelskich, która od zawsze jest nam bardzo życzliwa. Dzięki temu ten nacisk staje się skuteczny, a nasza przestrzeń wokół zmienia się na trochę bardziej przyjazną dzieciom przede wszystkim, bo warto pamiętać, że to, co wisi w przestrzeni publicznej, można porównać również do tego, co znajdzie się w pokoju twojego dziecka. Więc jeśli ktoś mówi, że jego ten plakat nie oburza, niech się zastanowi, czy jego sześcioletnią córkę, gdyby wyplakatował jej tak pokój, też by nie oburzył. Bo oczywiście możemy stłamsić naszą wrażliwość i uznawać, że wszystko wolno, ale to jest nieprawda. Ponosimy konsekwencje naszych wyborów, a nie widzę powodu, dla którego te konsekwencje negatywnych naszych wyborów miałyby ponosić dzieci. Więc po to jest Stowarzyszenie Twoja Sprawa i cieszę się, że dziś będę mógł o nim mówić.